szóstego października dwa tysiące trzynastego roku w ramach szóstego Pikniku Industrialnego w Stalowowolskim Parku Edukacyjnym przygotowano wiele atrakcji dla dzieci. W prowadzenie zajęć zaangażowali się specjaliści ze świata robotyki i naukowego zawrotu głowy. Ich główny cel to poszerzenie kręgu entuzjastów nauki i techniki wśród dzieci i młodzieży szkolnej.
W Parku dwadzieścia cztery proponujemy dzisiaj Stalowowolską Ligę Robotyki, warsztaty fizyczne, chemiczne, pokazy również fizyczne, chemiczne, także gigantyczne urządzenia naukowe typu peryskop, generator Van de Graafa, na którym można zobaczyć, jak włosy stają dęba. Ponadto można też się spróbować, spróbować swoich sił w petance, ponieważ tutaj w Parku dwadzieścia cztery jest również boisko przystosowane właśnie do tej gry.
Dzieci miały też okazję samodzielnie konstruować roboty z klocków LEGO, bawić się nimi, aranżować tak zwane bitwy robotów.
Doświadczenia prowadzone dzisiaj przez Panią to?
Doświadczenia fizyczne, chemiczne, ogólnie pokazy naukowe, tego typu e, zabawy. <laughs>
Które doświadczenia cieszą się największym powodzeniem wśród dzieci?
O wiadomo, te, gdzie są wybuchy, gdzie jest dużo piany, gdzie jest kolorowo, e, tam, gdzie dzieje się najwięcej i tam przede wszystkim, gdzie można czegoś dotknąć własnymi rękami, e, pobawić się na przykład pianą e, albo jakimiś kolorowymi substancjami, to cieszy dzieci najbardziej.
Czyli hitem jest, gdybyśmy jedno mieli spośród tych wielu atrakcyjnych doświadczeń wybrać.
No to zapewne doświadczenie, które ma najbardziej chwytliwą nazwę, czyli kupa dinozaura.
No, byłam świadkiem.
<laughs> Tak, to jest po prostu doświadczenie, gdzie mieszamy e, wodę z płynem do mycia naczyń i to zalewamy ciekłym azotem e, i powstaje w wyniku tego e, dużo zamrożonej piany, którą dzieci oczywiście się mogą pobawić.
Mamy tutaj takie piękne róże. Co można zrobić z różą w trakcie takich doświadczeń?
Różę można zanurzyć w ciekłym azocie i wtedy ta róża zamarza. Zamarza do tego stopnia, że gdy ją wyjmiemy z tego ciekłego azotu, to wtedy możemy ją roztrzaskać o stół, jak, jakby była ze szkła. O, słuchajcie, trzeba pomieszać. O, słuchajcie, wylewamy do tego naszego. No i zaraz zobaczymy, co nam tu z tego powstanie. No, ale słuchajcie, przypominam, nie wchodzimy tutaj na scenę. O! Słuchajcie, cofamy się, cofamy wszyscy. Nie wchodzimy tutaj. No, słuchajcie, paściora nam rośnie konkretna.
Rodziny wzięły udział w grze miejskiej, której celem było poznanie oferty i możliwości parku edukacyjnego. Gra składała się z trzynastu zadań. Liczba punktów, jaką można było uzyskać, to dwadzieścia cztery.
Polega na zdobyciu składu trzech osób. Trzyosobowa drużyna otrzymuje mapę poszukiwaczy skarbów Parku dwadzieścia cztery wraz z czternastoma pytaniami i odszukuje odpowiedzi na te pytania na terenie Parku dwadzieścia cztery, ponieważ wszystkie odpowiedzi znajdują się właśnie tutaj. Trzeba uważnie i bardzo umiejętnie czytać wszystkie tablice informacyjne i rozwiąże się, udzieli się odpowiedzi na wszystkie pytania. Zainteresowanie tą grą rodzinną jest duże, ponieważ do tej pory zgłosiło się dwadzieścia dwie grupy. Będą y, oczywiście nagrody dla y, zwycięzców. Pierwsze trzy miejsca będą no, uhonorowane dosyć, y, myślę, pokaźnymi nagrodami. Y, Jeżeli y, będą to trzy miejsca, przypuśćmy ex aequo jednakowa liczba pytań, to decyduje czas, w jakim dana grupa rozwiązała pytania.
Uczestnicy poznali między innymi telegraf akustyczny i generator złudzeń optycznych, korzystali z zewnętrznej siłowni i poszukiwali informacji na tabliczkach rozmieszczonych na terenie Parku dwadzieścia cztery. Urozmaicony, atrakcyjny program imprezy, żywiołowi zaangażowani prowadzący, piękna jesienna pogoda, naukowa atmosfera Parku dwadzieścia cztery – wszystko to pozwoliło wielu rodzinom niebanalnie spędzić niedzielny dzień.